W sobotę czwartego lutego w restauracji Dworek w Szprotawie odbył się dziesiąty jubileuszowy bal charytatywny organizowany przez Stowarzyszenie Szansa dla Szprotawy. Hasłem przewodnim zabawy było dofinansowanie młodych, zdolnych sportowców z naszej gminy, którzy osiągają liczące się w Polsce, a nawet na arenie międzynarodowej wyniki, promując jednocześnie nasze miasto w kraju i za granicą.
W tym roku przeznaczamy te pieniądze, które zbierzemy na balu, na pomoc młodym szprotawskim sportowcom. Klub sportowy Uczniak pomaga im wypromować, pomaga wypromować ich talent. Często są to młodzi ludzie, którzy uprawiają jakąś dyscyplinę na poziomie europejskim, a nawet światowym. Dlatego warto, warto sprawić, żeby mogli tą swoją pasję realizować, reprezentując jednocześnie naszą gminę, nasze miasto w Polsce, w Europie, a czasami, tak jak powiedziałem, nawet na zawodach światowych.
Uroczystego otwarcia balu dokonali przedstawiciele Stowarzyszenia Szansa dla Szprotawy Dorota Purzycka-Szafert oraz Andrzej Skawiński.
Na szczególnym dziesiątym balu charytatywnym organizowanym przez Regionalny Związek Pracodawców oraz Stowarzyszenie Szansa dla Szprotawy.
Pragniemy powitać wszystkich, którzy pozytywnie odpowiedzieli na nasze zaproszenie i są tutaj dzisiaj z nami. Drodzy goście, są wśród nas dzisiaj przedsiębiorcy, ich pracownicy, członkowie stowarzyszenia i ich przyjaciele. Są radni z różnych ugrupowań oraz ich wyborcy. Cieszymy się z waszej obecności. Część zaproszonych osób nie mogła z różnych przyczyn do nas dzisiaj przybyć. Do tych osób należą między innymi burmistrz Józef Rubacha oraz jego zastępca Paweł Chylak.
Po uroczystym otwarciu balu wszyscy goście wyszli na parkiet, aby zatańczyć przy dźwiękach muzyki niezapomnianego zespołu The Beatles. W przerwach sprzedawane były talony na nagrody ufundowane przez uczestników zabawy, a zebrane w ten sposób pieniądze przeznaczone były dla młodych sportowców ze Szprotawy.